No już se przepierdolił, no. Ale na masce nawet nie ma. Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym All Time Detailing epizodzie. Zostań do końca i obserwuj po więcej. Na początku pokażę Wam defekty, jakie ma to Porsche i dlaczego klient zdecydował się okleić je w całości bezbarwną folią ochronną. Tutaj mamy, jak widzicie, odprysk już lakieru, który niestety no, jest takim nieładnym ubytkiem. No i tutaj na tym froncie jest dużo tych odprysków. To auto ma przejechane 7000 km, no i o 7000 km za dużo. Folia ochronna będzie miała za zadanie, żeby już więcej nie powstawało takich odprysków, które mega szpecą ten samochód. Auto jest w mega konfiguracji. Jest to Cayenne Turbo GT z karbonową maską z TechArta. Tak samo karbonowy ma dach i ma przednią dokładkę z niemieckiego tunera TechArt. Mieli oni też swoje stoisko teraz na targach SEMA Show w Las Vegas i naprawdę fajne robią te bodykity i stylizacje. Można jeszcze dokoksić tak samochód. My go całego owiniemy bezbarwną folią, tak żeby miał pełną ochronę. Te wszystkie elementy. Tutaj jeszcze nie wiemy, jak podejdziemy z tą maską, bo ona ma tutaj dosyć przetłoczenie. Mamy nadzieję, że to po prostu siądzie wszystko z jednego kawałka i nie będzie tutaj żadnych łączeń, ale to wyjdzie w praniu. Jak możecie zobaczyć, tutaj są takie nieładne rzeczy, jak na przykład na tej masce te wloty są wklejone na klej do szyb i widzicie, że on tutaj nam tak nieładnie wychodzi. Tutaj gdzieś go trochę brakuje. Te 22-calowe obręcze zdejmiemy i zabezpieczymy je powłoką ceramiczną, tak żeby pył z klocków hamulcowych się nie wżerał i żeby była bieżąca pielęgnacja dużo prostsza. Tak samo zabezpieczymy te aluminiowe zaciski hamulców, a tutaj mamy tarcze ceramiczne, także ceramika na ceramikę. <laughs> Jeżeli chodzi o wnętrze, no to zrobimy tutaj pełen detailing, zabezpieczymy wszystkie materiały. Jest tutaj mnóstwo skóry, wszystkie boczki są poobszywane skórą, także je wyczyścimy, zaimpregnujemy, tak żeby mniej się zużywały, mniej ścierały, łatwiejsza była ich bieżąca pielęgnacja. Jeszcze zastanowimy się, czy by nie wykleić tutaj tych elementów z Piano Black, tak żeby się nie rysowały. No i tą maskę chyba też wypolerujemy od środka, no bo jest brzydka, zajechana, jakby miała ze 100 lat normalnie. A to nówka sztuka, full karbonik. Jeżeli chodzi o serce tego samochodu, no to wybrzmiewa tutaj widlaste V8 o mocy bagatela 640 koni. Także jest mega pocisk. Jeszcze nie miałem okazji jechać, ale mam nadzieję, że polatamy, bo auto jest od moich przyjaciół z 200 plus teamu, gdzie żyjemy razem i tworzymy tą społeczność już chyba od ponad 12 lat. Jeżeli chodzi o te dokładki, to one wszystkie w tym samochodzie są z plastiku. Klient sobie zażyczył, żeby je polakierować w kolor nadwozia. No i tutaj niestety na tym rancie zobaczymy, spróbujemy to lekko szlifnąć, ale widać, że jest jeszcze pozostałość po papierowaniu. No i już wiecie, po co klienci przyjeżdżają do All Time Detailing. No, musimy te wszystkie rysy usunąć, wypolerować, tak żeby nie było pod folią, nie? I dopiero idealny lakier będziemy zabezpieczać. Także oglądajcie do końca. No, a jak jesteście ciekawi, no to wbijajcie na Instagram, gdzie macie wszystko wcześniej na relacjach i obserwujcie, bo będzie tam niebawem konkurs. W przypadku lusterek musicie zauważyć, że mamy tutaj dosyć duży nadmiar folii, z tego względu, że Miłosz je oklejał z brytu, z tego względu, żeby to lusterko w pełni zawinąć, tak? Ponieważ tradycyjna formatka kończy się w tym miejscu, a ta dalsza krawędź nie jest chroniona. My robimy w ten sposób, że zawijamy to w pełni z brytu. Tutaj robimy nacięcie i w całym elemencie w pełni jest ochrona tego karbonowego lusterka. Jest to bardzo istotna kwestia. No i z tego miejsca chciałem mega podziękować mojemu zgranemu zespołowi, bo bez nich byłoby to niemożliwe i takie projekty w pojedynkę nie byłyby wykonalne. Tutaj, jak widzicie, mamy gotowe, wycięte formatki. One są oczywiście przez nas kustomowo powiększone w tych elementach, gdzie wiemy, gdzie sobie je powiększyć, tak żeby 100% powierzchni lakierowanej było chronione folią. Z tej karbonowej machy wyjęliśmy znaczek Porsche, tak żeby wszędzie tutaj ładnie podejść folią, żeby nie było żadnych widocznych po prostu krawędzi. I tak samo jeżeli chodzi o tą przednią dokładkę TechArta, no to na nią nie ma żadnej formatki i ją po prostu customowo będziemy musieli okleić z brytu, ładnie ją owinąć. Ona jest tutaj z dwóch części, także będzie to żmudna praca. Bardzo ważne jest też to, że jeżeli mamy takie lakierowane dokładki, tutaj niemiecki tuner TechArt je polakierował, nie do końca super. Pewne elementy tutaj musieliśmy też podszlifować i wypolerować, tak żeby je zabezpieczyć w idealnym stanie. Tą folię tutaj musimy wszędzie ładnie pozawijać, tak żeby kamienie lecące spod kół nie uszkadzały tych elementów lakierowanych. No i musicie wiedzieć, że na tak oklejone auto dajemy aż 10 lat gwarancji. Możecie spać spokojnie i latać na pełnej prędkości po autostradach, bo odpryski od kamieni są niestraszne, jakieś szkody parkingowe, folia chroni przed ptasimi odchodami, przed jakimiś uszkodzeniami mechanicznymi. Jest to, jak wiecie, najskuteczniejsza metoda ochrony lakieru na rynku. Wcześniej oczywiście zdjęliśmy koła, auto sobie musieliśmy podnieść na podnośniku, tak żeby te 22-calowe felgi zabezpieczyć również powłoką ceramiczną. Tą tylną lotkę nie ma formatek i tak samo te elementy będziemy musieli wykonać po prostu z brytu. Emblematy z tylnej klapy demontujemy po to, żeby nie było tutaj żadnego po prostu rozcięcia folii, żeby to wyglądało mega estetycznie, żeby nie było widać, że jest folia na tym elemencie. Te emblematy zdejmujemy, kolejnie kleimy folię i dopiero je z powrotem montujemy. No i co, jak nigdy nie narzekam, tak teraz muszę trochę ponarzekać. Z tego względu, że dolny odcinek L5S1 odmawia posłuszeństwa. Niestety się ostatnio trochę porozciągałem i kurde, coś strzeliło w plecach.
My back. Oh, my back.
Czekam na termin jakiejś rehabilitacji. No i mam nadzieję, że będzie lepiej, ale nawet najgorszemu wrogowi tego nie życzę. Ale nie będziemy tutaj smucić na tym filmie.
Bo projekt Porsche mamy praktycznie zakończony. Teraz Mati jeszcze leci z zabezpieczeniem powłoką ceramiczną szyb, dlatego żeby przy trudnych warunkach jesienno-zimowych pięknie ta woda była odprowadzana z przedniej i ze wszystkich powierzchni szklanych w tym świniaku. Auto jest zabezpieczone folią na 10 lat o grubości 200 mikronów. Felgi, ale to już wszystko widzieliście, także teraz macie przebitki. Jeżeli Wam się film podobał, to zostawcie suba, łapę w górę, wbijajcie też na nasz Instagram, gdzie wszystko jest wcześniej. Hej! No i jak Porsche, to po prostu świnka. Ui, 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 ui. Troszkę humoru trzeba wprowadzić na ten kanał i <laughs> tyle no. Chciałem zapytać pana, jak tam kurde z tym, z czym to?
Z ceramiką.
Z ceramiką.
Wszystko w porządku.
<laughs> Elektryczna jest ta ceramika. To Porsche jest elektryczne, proszę pana?
Pod prądem 230.
<laughs> No i klient nam jeszcze, słuchajcie, zlecił, żeby zamontować nowy znaczek w jego Porszawie, bo ta maska karbonowa jest ok, ale ten znaczek Porsche tutaj trochę nie pasuje i montujemy taką świnkę tutaj. Widać tą świnię? Żeby było widać też Porsche. Tak zrób taki kadr, nie? I tylko dzisiaj, moi kochani, minus 20% na naszym sklepie na wszystkie kosmetyki. Link macie w opisie.